Dzień dobry. Można powiedzieć, że wkraczamy w serię kilku spotkań z zespołami wagi ciężkiej, czyli tak naprawdę jutrzejszy rywal Lech Poznań, kolejno Legia, Lechia, Śląsk, Wrocław, czyli drużyny ze ścisłej czołówki. No oczywiście może poza Legią na ten moment, ale nie oszukujmy się, ten zespół lada chwila do tej czołówki dołączy. Natomiast jeżeli chodzi o spotkanie z Lechem Poznań, wiemy, z kim się mierzymy, wiemy, na co stać tą drużynę, znamy swoje miejsce w szeregu, natomiast nie mamy żadnych obaw, tak? Nie, my nie boimy się tego spotkania, wręcz przeciwnie, czekamy z dużą niecierpliwością, bo nie mamy nic do stracenia. My tym meczu możemy dużo zyskać i tak do tego podchodzimy. Oczywiście, żeby to osiągnąć, to nie wystarczy tylko zaangażowanie, determinacja, serce, ale przede wszystkim głowa, myślenie, podejmowanie szybkich decyzji, a na końcu tak naprawdę umiejętności czysto piłkarskie i mam nadzieję, że to pokażemy w jutrzejszym spotkaniu. Myślę też, że na to spotkanie przyjdzie dużo kibiców, tak, bo jest to ciekawy mecz, ale też mam taką cichą nadzieję, że nie przychodzą tylko dlatego, że gramy z liderem, żeby zobaczyć Lech Poznań, tylko dlatego, że wierzą, że nasz zespół, który już udowodnił w niektórych spotkaniach, że może powalczyć z każdym, żeby po prostu nas wesprzeć i wierzą w nasze zwycięstwo i tak podchodzimy do tego spotkania.
Czas na pytania.
Dzień dobry, Iza Pomyka, dziś na Podkarpaciu. Lech Poznań zachwyca w ofensywie. Co będzie kluczowe, żeby zatrzymać graczy Kolejorza?
Lech Poznań zachwyca. Tak, zgadza się. To jest zespół, który patrząc tak obiektywnie na budżet, szerokość kadry, jakość zawodników, w tym momencie nas przerasta pod wieloma względami, natomiast wiemy, jakie ma mocne strony i jakie słabe i będziemy chcieli to w tym spotkaniu wykorzystać.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Robert Kaczmarek. Czy wszyscy zawodnicy są gotowi do gry, czy są jakieś może, nie wiem.
Jeszcze raz?
Czy wszyscy zawodnicy są gotowi do gry?
Więc zawsze jest to pytanie, ale okej. Tak, nasza sytuacja kadrowa się nie zmieniła od ostatniego spotkania. Po raz kolejny powtórzę, tak, Domański, Budziński, ale tak jak powiedziałem, Maciek Domański też już myślę, że w ciągu może 2-3 tygodni, góra miesiąca wejdzie w normalny trening. Myślę, że tutaj Aleksander Kolew być może za tydzień, dwa również będzie brany już pod uwagę, dlatego tutaj jest duża szansa, że praktycznie wszyscy będziemy zdrowi. Jedyny drobny uraz, który się pojawił, jest Macieja Jankowskiego i w tym meczu, w tej kadrze meczowej się nie pojawi.